Jak widzicie, ja już właśnie czekam sobie na autobus, ale witamy się dzisiaj z Wami w tym pięknym vlogu. Tym razem to nie będzie żadna podróż, ani nic takiego. Po prostu chcę Wam pokazać takie moje typowe, dosyć produktywne dni tutaj w Warszawie, kiedy studiuję. Bo mamy nadal październik, jest już prawie połowa, więc zdążyłam się trochę zaklimatyzować i poznać zasady studiowania. Także zapraszam Was do oglądania. Teraz lecę odwiedzić szybko moją koleżankę, ale po tym jak wrócę, mam jeszcze kilka spraw na głowie, więc na pewno Wam co nieco pokażę i popowiadam, jak się w ogóle teraz czuję, jakie mam odczucia i jak udało mi się wdrożyć w ten nowy klimat, w nowy w sumie tryb życia. Słuchajcie, zdrowy styl życia, zdrowe posiłki zdrowym, ale czasami warto pozwolić sobie na coś, tym bardziej jak idziecie odwiedzać znajomych, więc ja, żeby tak nie przyjechać z gołymi rękoma, to oczywiście tutaj wyposażona w hity, w jakieś ciasteczka, ale nie robię promocji, raz na jakiś czas natomiast można, więc lecę teraz w goście, a potem sądzę, że wieczorkiem jeszcze zajmę się sprawami bieżącymi. Jak widzicie, zrobiłam sobie obiad na kilka dni i teraz aktualnie przechodzę do planowania soboty, dlatego że jest to dla mnie dosyć ciekawy i wyjątkowy dzień. Przyjeżdżają moi rodzice, jestem mega podekscytowana, chcę im pokazać właśnie miasto, które już do tej pory coś tam odkry- które do tej pory odkrywałam sobie powoli, tak właśnie z perspektywy już troszkę mieszkanki. Oczywiście jeszcze wiele miesięcy przede mną, abym się zaklimatyzowała i w ogóle jeszcze zrozumiała, jak to wszystko działa tutaj. E, aczkolwiek czuję, że wiele wiem, więc planuję pokazać im już z mojej perspektywy studiującej tutaj osoby miasto, jak to wygląda i tak dalej, naszą kochaną Warszawę. A teraz właśnie będę to planowała i potem jeszcze sądzę, że chwilę się pouczę, więc widzimy się jutro. Sądzę, że to będzie ciekawszy dzień. Chyba najszybsze śniadanie, jakie do tej pory robiłam, czyli jajecznica z jajeczkami oraz z jajeczkami, z pomidorkami oraz z cebulą. No i do tego, słuchajcie, humusik. Znaczy tutaj akurat dzisiaj mam pastę warzywną, tą z pieczarką oraz z pestkami dyni. Także szybciutko jemy i lecimy na uczelnię.
Make it like a full. Uh, it's almost like a table of contents, so I can do like an outline. I can pay like fifty bucks for an online.
Jak widzicie, ja już po śniadaniu umalowałam się, ubrałam i jestem gotowa do szkoły. W sumie na uniwersytet, widzicie, cały czas mi się to myli i ciągle jeszcze mówię, że idę do szkoły. Nie, nie idę do szkoły, idę na studia, idę na uczelnię, ale no, trzeba będzie zwalczać ten nawyk. Natomiast dzisiejsze plany są takie, że mam bardzo dosyć długo zajęcia. Bym powiedziała, że to jest najdłuższy dzień w ciągu tygodnia, bo do czternastej czterdzieści pięć.
A potem na domiar tego wszystkiego jeszcze mam mm, korepetycje, więc pomiędzy tymi, można powiedzieć, dwoma wydarzeniami, moim, moją uczelnią a korkami, będę miała chwilę czasu, więc sądzę, że jeszcze pójdę na szybkie zakupy, gdyż mm, do soboty muszę zaopatrzyć się w jedzenie takie, mm, wiecie, najbardziej potrzebne do właśnie jakichś sałatek i zdrowych, fajnych przepisów. Zresztą, by the way, dużo wrzucam na Insta i często tam się nimi dzielę, więc jeżeli ktoś szuka jakiejś takiej zdrowej, fajnej inspiracji, szybkiej przede wszystkim, e, no ale mówię smacznej też, to zapraszam. E, Więc po korepetycjach planuję jeszcze, mm, sądzę, że usiąść chwilowo nad książką Social media e, oraz ogarnąć sobie e, już rzeczy powoli na piątek. Nie będę ukrywać, <clears throat> pomimo tego, że już dwa tygodnie prawie października minęły, ja nadal czuję się strasznie taka nieogarnięta i miałam Wam to powiedzieć, że czasami, słuchajcie, mm, będziemy się gorzej czuć. Wiecie, nadejdzie taki czas w życiu, kiedy wszystko będzie poza Waszą kontrolą i będziecie mieli poczucie, iż w ogóle nic nie robicie, nie działacie. W takich momentach polecam skupić się na sobie i pomimo wszystko działać, starać się ulepszać i zrozumieć, że każdy mały krok jest ważny, bo często my się po prostu mm, przytłaczamy faktem, że mówimy sobie, iż nic nie robimy, że jesteśmy masakryczni, a to jest tylko poczucie, które pamiętajcie, że może zniknąć właśnie przy każdej małej czynności, tylko w momencie, kiedy po prostu cenimy to, co robimy i powiemy sobie, ok, może teraz jest gorzej, no ale będzie lepiej, tylko to zależy ode mnie. Więc weźmy odpowiedzialność za swoje życie i nawet w takich momentach działajmy. Ja tak właśnie teraz robię, bo czuję się gorzej, e, nie będę ukrywać, mam jakiś taki cięższy czas w życiu, e, ale wydaje mi się, że to jest związane z tą organizacją i już niedługo będzie lepiej. Będę o to walczyć intensywnie, solidnie. Od czwartku, czyli od, od pojutrze w sumie, e, wracam od pojutrze, to się inaczej odmienia. E, Właśnie za dwa dni wracam e, na siłownię, więc już nie mogę się doczekać. Tutaj planuję bardzo mocno się dyscyplinować, zrobić sobie wyzwanie, bo jak wiecie, ja zawsze kiedy wracam do treningów, to staram się to robić w takim wielkim stylu, więc zawsze szykuję się jakieś wyzwanie. Już ułożyłam sobie plan treningowy, więc czekam na jego realizację. No i to taki mały update ode mnie. Sądzę, że teraz lecę nagrać coś na stories um, i jeszcze popatrzeć sobie, co dzisiaj mam do zrobienia i lecimy uczyć się. Ja już właśnie po zajęciach, teraz lecę na szybkie zakupy spożywcze, więc widzimy się <laughs> w supermarkecie, a potem jeszcze mam korepetycje i będę sobie planowała pewne po prostu e, jakieś takie mm, bieżące sprawy, gdyż powiem Wam, że ostatnio niestety dużo rzeczy mi się wykruszyło. Jak mówiłam nawet Wam rano, trochę rzeczy nie powychodziło tutaj w Warszawie. Myślałam, że będzie inaczej, więc planuję sobie teraz właśnie tak po prostu get back on track, zaplanować e, jakiś rytm e, nowych działań, zmian, które doprowadzą do tego, że po prostu będę bardziej zadowolona z tego życia, które mam.
Więc, ale teraz najpierw czas na zakupy, więc taki szybki update. I ja już, słuchajcie, właśnie po zakupach wróciłam do domu, włączam komputer i biorę się za pracę, ale moim takim nawykiem, może nie za bardzo dobrym, ale osobiście mi służy, to jest właśnie zawsze jedzenie jakiegoś obiadu, czy na przykład kolacji przy komputerze i ogarnianiu spraw. Powiem Wam, że na studiach trochę inaczej życie wygląda, także ja wykorzystuję na maksa czas, biorę się za jedzonko i potem na pewno przyjdę do Was, bo chciałam jeszcze kilka rzeczy opowiedzieć i zrobić no takie jeszcze takie mniejsze podsumowanie tego, co się w ogóle teraz dzieje. Jak widzicie, ja już w końcu gdzieś usiadłam i jestem. Miałam Wam powiedzieć co nieco e, o tym, jakby jak się tutaj odnajduję i dać taki szybki update. To jest mój już kolejny odcinek stąd, chociaż wydaje mi się, że to może drugi, pierwszy vlog. E, ale e, chciałabym też taką dać być troszkę motywacją dla osób, które czują się zagubione. E, jak wiecie, ja się przeprowadziłam jakoś tak dwa tygodnie temu, więc w sumie długo, niedługo, zależy jak na to patrzeć. I powiem Wam, że jak na to, że byłam zawsze osobą zorganizowaną i taką bardziej, która wszystko potrafiła zrobić i tak dalej, to ile czuję się bardzo szczęśliwa, bo ja kocham miasta, o tyle powiem Wam, że totalnie nie mogłam się odnaleźć. W takim sensie, że byłam przerażona tym, po pierwsze, jak w ogóle funkcjonują studia, że tam wszystko naprawdę jest tak samemu do zorganizowania. I wiecie, w szkole niby średniej też tak miałam, ja się sama uczyłam, ja przypominam, że ja bardziej wybrałam taką indywidualną naukę, aniżeli chodzenie, bo jak wiecie, to znaczy jak pewnie oglądaliście może moje filmiki te o maturze, to sama tam mówiłam, że jednak dużo stawiałam na naukę indywidualną, więc z tym problemu nie mam. Ale wiecie, fakt po prostu takiego ogarnięcia, że na przykład większość jest rzeczy online, gdzie u mnie w szkole była szkoła tradycyjna średnia, więc teraz przerzucić całkowicie na online i w ogóle noszenie sprzętów do szkoły, też totalnie inny taki vibe ludzi, no bo powiem Wam, że jakoś tak mimo wszystko, na przykład z moją klasą, to o ile nie byliśmy wszyscy jakoś zżyci, to każdy by się znał, jak coś trzeba było, to się podeszło, a przez to, że jakby na moim kierunku jest mega dużo ludzi, nawet w mojej grupie, dobra, jest trzydzieści osób, czy jak klasa powiedzmy, ale still to są jednak ludzie, którzy gdzieś tam już, wiecie, mają swoje plany i każdy jest raczej w swojej grupce, ale po prostu idzie tam na te studia, bo my tak naprawdę chodzimy dwa dni w tygodniu, bo trzeci mam taki, wy-, mam wykłady, a dwa dni mam też wolnego, więc jakby tego nie jest w ogóle dużo, więc ludzie też się tak, wiecie, nie asymilują, <laughs> że tak powiem, się nie integrują, tak jak na przykład było w szkole średniej, gdzie, wiecie, chodziliśmy pięć dni w tygodniu, więc nawet jak ktoś nie chodził dzień, to i tak cztery był. E, więc to był dla mnie duży przeskok. Druga sprawa, zdecydowanie ogarnięcie takie pod względem tutaj właśnie pomieszczenia. W ten weekend sądzę, że przyjdzie mi moje zamówienie e, oraz e, kupię kilka rzeczy z Ikei i zrobię Wam taki mini room tour albo bardziej transformację pokoju, powiem jak właśnie on a budget to wszystko sobie tutaj ogarnąć, gdyż sądzę, że to będzie ciekawy odcinek. Dawajcie znać, czy byście coś takiego chcieli zobaczyć, bo ja planowałam coś takiego zrobić, że właśnie pokazać Wam, jak ja organizuję taki mały pokój, żeby po prostu był taka, taka moja przestrzeń i wówczas będę się czuła na pewno szczęśliwsza.
E, No i kolejna sprawa to jest na pewno sam fakt tego, wiecie, że ja myślałam, że pójdę od razu do wielkiego miasta i, i wiecie, zacznę totalnie tak, wiecie, od razu, po prostu szybciutko wszystko zrobię, a powiem Wam, że jednak miałam taki chwilowy zastój i coś takiego, że wiecie, musiałam tyle spraw ogarnąć, że z tych wszystkich planów, które gdzieś tam miałam, mm, na razie mm, pozostało wiele, ale w sferze takiej, wiecie, że za chwilę to zrobimy i to mnie przytłoczyło, bo ja byłam nastawiona taka bojowo, że wiecie, przyjdę do tej Warszawy, przyjadę i będę po prostu realizowała cel po celu, e, bo tutaj tak jest więcej możliwości, a, a tak w ogóle nie wyszło i jeszcze kilka rzeczy też się posypało, więc e, mówię to dlatego, że wielu studentów jest zagubionych, więc to jest taka moja taka wiadomość dla Was, że ja też się tak czuję i wiem o tym, że to jest dla nas piękny początek, korzystajmy z integracji, moim zdaniem po prostu starajmy się uczyć życia. Kto się przeprowadził, ten na pewno ma to podwójnie, tak wiecie, e, mm, podwójnie to przeżywa, gdyż wiadomo, wiecie, ja nie uważam też, że studenci, którzy poszli na studia, ale mieszkają u rodziców, to totalnie nic nie mają nowego, bo też macie, bo to jest jednak nowy totalnie chapter i coś takiego, wiecie, przygoda, której nigdy jeszcze nie mieliśmy, ale zdecydowanie ci, którzy panikują, bo wiecie, bo się przeprowadzili, nie ogarniają studiów, tu się coś zaczyna, tu jakieś integracje, w ogóle dzieje się multum rzeczy, tym bardziej gdy byliście przyzwyczajeni, że raczej jest spokojni i to wy raczej, wiecie, y, można powiedzieć, takie rzeczy sobie mm, tworzycie, bo ja tak na przykład miałam w swoim życiu, że ja zawsze jednak szukałam okazji i to ja byłam tą osobą, która robi jakieś wydarzenia, ekscytowała się w ogóle. Teraz totalnie role się o- odwróciły, więc powiem Wam, że faktycznie e, to jest niesamowite, e, jak to wszystko się zmieniło i jak ja teraz muszę w nowym trybie funkcjonować, jak w ogóle to wszystko wygląda. No i tutaj moja właśnie taki przekaz. Ja wiem, że lubię dużo mówić, dlatego też nie jestem taka super konkretna, ale pamiętajcie, mm, jak macie teraz kryzys, pozwólcie sobie na niego, ale nie pozwólcie się zatrzymać. Czyli na przykład zróbcie coś, co nawet jak ja rano Wam mówiłam, tak? O tych treningach, tak mi się zdaje, że to było tutaj, bo na stories też to było, ale w troszkę innej wersji. E, no tak przy okazji zapraszam na mojego Instagrama ola kropka ruszkiewicz oraz na TikToka, bo niedługo, e, niedługo. Sądzę, że może jak wypuszczę ten odcinek, to już, już wrócę, ale planuję e, duży rozwój. Wiem, że to mówię od zawsze, ale teraz ze względu na to, że w tym vlogu zobaczcie, co ja zrobiłam, <laughs> bo jutro przychodzi coś, o czym marzyłam od dwóch lat, od tak naprawdę całej mojej przygody influencerskiej. E, I jestem, jestem szokowana, że mogłam sobie to kupić za własne pieniądze, które zarobiłam z tego wszystkiego. To jest ale niesamowite, więc e, na pewno Wam to pokażę. Ale wtedy wówczas, kiedy już Wam to pokażę i wiecie, ogarnę, to wracam na TikToka z podwojoną siłą, bo sądzę, że to też mi da taką szybką motywację i, i coś takiego zainspiruje mnie do dalszego działania. E, Więc tutaj takie moje ma- małe, e, taki mój mały przekaz. E, Ja teraz lecę jeszcze planować kilka kwestii, ogarnąć sobie właśnie pracę i te sprawy, gdyż właśnie też tu muszę się już zainteresować. E, Ale widzimy się jutro, bo to będzie co prawda dzień wolny od uczelni, ale zobaczcie, jak ja sobie go zorganizuję. No i przede wszystkim jutro będzie coś fajnego. Zobaczycie, co mi jutro przychodzi. Jestem mega podekscytowana i mam nadzieję, że to będzie jutro, e, bo to jest vlog z kilku dni, także do zobaczenia jutro.
Słuchajcie, mamy kolejny dzień. Ja lecę właśnie na siłownię, powiem wam, że jest mega ciepło mimo wszystko. Wiem, że wyglądam jak wyglądam, ale ja zawsze tak po prostu staram się okapturzyć i tak dalej, bo poranki są już zimniejsze. No ale jest to motywacja, mam nadzieję, że dzisiaj już wejdę, bo dzisiaj mam karnet. No i będziemy testować pierwszą warszawską siłownię, więc zobaczymy, co to będzie. Także ja lecę na tramwaj i zaczynamy trening. Słuchajcie, ja właśnie wyszłam z siłowni. Jest godzina szósta dwadzieścia sześć, bo oczywiście na nią znowu nie poszłam. Dlatego, że się okazało, iż nadal, pomimo tego, że dzień aktywacji mojej karty jest dwunastego, ona nie działa. Ja wiem, że może nie rozumiem działania tej karty, dlatego też niektórzy napiszą, ale Ola, to jest proste, intuicyjne. No ale jak widać, myślałam, że jak od dwunastego mam aktywną kartę, jakby kartę kod Q R w telefonie, to będę mogła na nią wejść. Niestety chyba muszę czekać na fizyczną wersję. Ponoć ma być dzisiaj, zobaczymy. No ale jestem, <laughs> powiem wam, troszkę, no niezadowolona, ale wracam do domu i też tam zrobię trening, a potem e, mam nadzieję, że już niedługo będę mogła robić tylko i wyłącznie na siłowni, bo nie mogę się doczekać. Właśnie wróciłam z tego nieudanego pójścia na siłownię i biorę się, stwierdziłam dzisiaj za jogę, taką mocno rozciągającą, gdyż skoro od jutra chcę zacząć tak na poważnie te treningi, to zależy mi na to, że to moje ciało było jednak, wiecie, takie przygotowane. I to jest mój taki tip z mojego doświadczenia treningowego i osoby, która, no właśnie, z doświadczenia osoby, która po prostu trenuje już długo i wiele razy gdzieś tam miała takie mniejsze, wiecie, większe przerwy, chociaż moja maksymalna przerwa trwała dwa tygodnie, więc w sumie ta teraz warszawska, że tak powiem, też tyle trwa i raczej tego rekordu bić nie będę, bo ja bez treningów nie, nie żyję. Natomiast z mojego doświadczenia wiem, że warto właśnie zawsze, kiedy macie taki powrót, to na początku bardziej zająć się rozciąganiem, mobilizacją, a potem dopiero, wiecie, mocne treningi, bo jeżeli od razu uderzycie, nawet powiedzmy szybką rozgrzewką, ale tak czy inaczej, jeżeli to ciało jest mocno spięte, a wy nawet co z tego, że będziecie je rozgrzewać, nadal jakby te mięśnie, można powiedzieć, pozostaną takie pospinane, więc bardzo, bardzo polecam, żeby właśnie się tak rozciągać dynamicznie, statycznie i dopiero przed, i zrobić coś taki przed treningiem, taki dzień, kiedy po prostu to robicie, tak jak ja robię dzisiaj, stwierdziłam, że wykorzystam okazję, no i potem oczywiście możemy zaczynać. Ja też już wcześniej to robiłam, ale stwierdziłam, że dobra, skoro już kilka dni, można powiedzieć, mam takie nieudane wyjście na tą siłownię, no to skorzystam z okazji i jeszcze bardziej to zrobię. Pamiętajcie, rozciąganie, bym powiedziała w takich umiarkowanych ilościach, ale nawet w dużych, nie zaszkodzi, a wręcz pomoże, bo każdy z nas jest spięty, także mega polecam.
Tylko popatrzcie na to, słuchajcie, dzisiaj omlecik z ciecierzycą, bakłażanem oraz cebulką, która jest taka podprażona i jeszcze przypra- z przyprawą do mieszanką chińską. Uwielbiam dosłownie, to jest coś takiego jak curry czy inne właśnie tego typu przyprawy, które sprawiają, że ja bardzo, bardzo, bardzo doceniam tym bardziej takiego niby zwykłego omleta. Ja go robiłam z dwóch jajek i wyszedł, więc jak widać też się da. I zabieram się za jedzenie, do tego sądzę, że jeszcze sobie przekąszę bułeczkę i może jakiś tutaj, wiecie, zrobię sobie jakiś taki mini, e, dodam, dodam jakieś dodatki i sądzę, że to będzie świetny posiłek. Ja już po śniadaniu, jak widzicie z tyłu parownica, bo dzisiaj szykuję się na mega fajne wyjście. Mam nadzieję, że to się uda, gdyż to wszystko w zależności od pogody, ale jestem przygotowana. Teraz będę robiła taki mój codzienny nawyk, w sumie realizowała, czyli Morning Pages. Ostatnio wróciłam do niego, gdyż miałam taki lekki kryzys, jak Wam mówiłam. W sumie on tak gdzieś tam jeszcze trwa, ale sądzę, że już jest ku końcowi. No i właśnie bardzo dużo, jeśli chodzi o takie, taki odpoczynek psychiczny, dało mi właśnie robienie, pisanie tak naprawdę codziennie w takim zeszycie, więc teraz dokończę ten nawyk, a potem biorę się za naukę na studia, no i następnie będę się szykowała, bo dzisiaj szykuje się fajny odbiór. Dwie idą do mnie paczki, których nie mogę się doczekać, na pewno Wam je pokażę, w sensie jedną Wam pokażę tak szczególnie i opowiem co nieco, bo ta druga to jest po prostu zwykły kalkulator na studia, więc to nic takiego, no ale wiecie, znowu naukowy, coś nowego i tak dalej. Ale to zobaczcie niebawem, ja lecę robić właśnie te moje zadania i widzimy się na holu. A dzisiaj chciałam coś szybkiego na obiad, także postanowiłam, że zrobię taki a la pudding chia, jak widzicie. Tutaj mamy mango, oczywiście nasiona chia, mamy orzechy, sezam oraz troszkę tahini, więc to będzie bardzo taka fajna przekąska, coś czym się najem, ale nie przejem. No i na słodko, co prawda. Jak wiecie, ja raczej nie jestem osobą, która lubi tak dużo słodkiego, ale czasami uważam, że kiedy chcę coś szybkiego zjeść, to wolę te słodkie niż słone. Natomiast jest bardzo odżywczo, także zabieram się do jedzenia. Zapomniałam Wam w ogóle dodać, że dzisiaj jeszcze mam sesję zdjęciową w centrum, tak koło osiemnastej dziewiętnastej, więc to będzie mega klimat, bo wiecie, już jest ciemniej, jednak październik, więc teraz się na nią szykuję. Co prawda jest trochę wcześniej, ale jeszcze mam jedno spotkanie, a potem idę po te paczki, o których Wam mówię, bo ja już nie mogę się doczekać tej jednej, bo to jest coś, o czym marzyłam od tak naprawdę początku mojej przygody influencerskiej i takiej, wiecie, nawet nie influencerskiej, ale po prostu jako content creatora, osoby, która gdzieś tam chce kiedyś po prostu w tej branży być. I to jest niesamowite, że marzenia właśnie stają się rzeczywistością dzięki własnej pracy. Makijaż prawie w całości zrobiony i jeszcze tylko usta i ogólnie muszę ogarnąć włosy, ale stwierdziłam, że zanim to najpierw udam się po tą paczkę, bo już nie mogę się doczekać, tym bardziej, że wiem, że ona już jest i czeka na mnie, więc y, idę y, odebrać ją, a potem Wam ją pokażę.
Moi drodzy, mam już paczuszki. Oczywiście, jak mówiłam, pierwsza z nich, e, oczywiście, że otworzę. To jest rzecz na studia, tak, to jest paczka z Media Expert. Kupiłam sobie kalkulator, więc nic takiego, wiecie, specjalnego, ale jeżeli ogólnie byście chcieli polecenia wszyscy studenci dotyczące kalkulatorów, takich naukowych, wiecie, na studia, jakieś tam inżynierskie, czy jakiekolwiek związane z matematyką, gdzie możecie używać kalkulatora z takiego naukowego, to słyszałam, to jest ponoć najlepszy model. E, tak on wygląda. Nie kosztuje on aż tak dużo jak no, inne modele, gdyż jak patrzyłam, w ogóle kalkulatory potrafią kosztować po siedemset złotych, a ten kosztuje chyba niecałe sto pięćdziesiąt, ale naprawdę, no wiecie, rzecz na całe studia, więc mega polecam ten model. W sensie, nie chcę polecać, bo jeszcze nie używałam, ale moi znajomi używali i po prostu polecają, więc tu tak mówię bardziej od nich, od tej strony. Czas na pokazanie Wam tego, co zamówiłam i mam nadzieję, że, że to będzie dobra rzecz, w sensie, że nic tam nie, nie będzie, tym bardziej, że sądzę, że gdy tego filmiku nie wstawię, to znaczy, że jakby, wiadomo, coś tam poszło nie tak, ale jeżeli go wstawiłam, to znaczy, że wszystko gra. Wiecie, swoje social media zaczynałam w styczniu jakoś dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale tak najbardziej się zaczęłam działać, tak można powiedzieć, taki pierwszy etap takiego mojego rozwoju nastąpił tak od chyba maja, czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc to już ponad dwa lata i powiem Wam, że nigdy w życiu nie przypuszczała, że będę mogła to robić tak nawet teraz już bardziej profesjonalnie. Nie będę ukrywać, na razie nie mam żadnych prawie zleceń, ale jednak wchodzę w tą branżę, bo cały czas się uczę i teraz stawiam głównie na naukę i wiecie, jakieś staże, jeżeli już po prostu ile się da, to się uczyć. Jestem w dobrym mieście, mam wszystko zabezpieczone w takim sensie, że po prostu aktualnie czuję się naprawdę taka zadowolona, że wszystko ułożyłam sobie w ten sposób, że mogę teraz realizować siebie i swoje marzenia i skupiać się na sobie. No ale powiedziałam sobie, że wiecie, jakby wiadomo, nie tylko trzeba podnosić swoje umiejętności, co jest jednak najważniejsze i ludzie bardzo często o tym zapominają, więc przypominam, że zaczynamy od tego. Jeżeli w ogóle chcemy się rozwijać, nie zaczynamy od tego, że kupujemy rzeczy zewnętrzne, czy nagradzamy siebie, tak typowy Polak dostaje pensję i wydaje, wiecie, rachunki, woda, jedzenie, a potem tylko przyjemności, bo trzeba wszystko wydać. Absolutnie nie. Pamiętajcie, oszczędzamy, by inwestować i cały czas stawać albo inwestować w siebie, albo w jakieś e, instrumenty finansowe, ale generalnie inwestować, to jest to słowo klucz. E, Natomiast wiecie, no bo tak jak mówiłam, na początku każdej jakiejś waszej zajawki, czegoś, co chcecie iść, czy na przykład nawet waszego zawodu i kariery zawodowej, to wiecie o tym, że no trzeba inwestować w umiejętności. Ale po pewnym czasie jednak przychodzi taki moment, kiedy wiecie, okej, pracowałam długo i w każdej branży jakby są pewnie jakieś może narzędzia, które można ulepszać. Moi na przykład, wiadomo, to jest sprzęt.
No i właśnie to dotyczy sprzętu. Mm, powiem Wam tak w ogóle, jak ja kupiłam, pamiętam iPhone'a, bardziej mi go kupili rodzice, to był dla, to był dla mnie duży przeskok. I taka pierwsza bariera, że kurczę, takie rzeczy mogę posiadać, bo szczerze Wam powiem, pamiętam moment, kiedy byłam młodsza i moich rodziców nawet nie było stać na to, żeby kupić mi buty z Adidasa, wiecie, jakieś proste. A co dopiero teraz, kiedy ja sama mogę kupować sobie telefon, to jest, i to taki niezwykły <laughs> telefon, bo wiecie, on nie kosztował piętnaście czy wiecie, nie wiem, tysiąc złotych, tylko no o wiele, wiele więcej. I o tym tutaj, dlaczego to mówię, bo jestem wdzięczna i doceniam to, że wiecie co, praca jednak popłaca, ciężka praca i mądra popłaca, daje efekty i to gdzieś tam, można powiedzieć, zrealizowało się u mnie. I dzisiaj tak na koniec tego vloga, bo chciałabym go tak zakończyć, pomimo tego, że to był chyba najbardziej szalony i taki niechaotyczny vlog. Będę się uczyła oczywiście, żeby to ulepszać, ale sądzę, że będzie na czym. No i właśnie po takich dwóch latach stwierdziłam, że kupuję sobie iPhone'a Pro, czyli już nie tego zwykłego. Jeszcze mam wersję mini, więc to już w ogóle śmiech na sali. Ale kupuję wersję Pro nie tylko dla siebie, ale teraz, żeby po prostu tworzyć content już bardziej profesjonalnie i wejść w tą branżę. Szczególnie inter kocham wideo, nagrywać, edytować, montować i sądzę, że, że to cudeńko, które mam teraz w rękach, się do tego przyczyni. Także otwieramy. No i jeszcze na pewno dam jakieś słowa wstępu, natomiast chciałabym, żebyście zobaczyli w ogóle, jak to wygląda, bo nie będę ukrywać, to jest chyba najbardziej emocjonujący zakup, tym bardziej, że to przy... Tego, ten telefon kupiłam ze wszystkich pieniędzy, jakie zrobiłam w te wakacje, więc to już jest w ogóle sam fakt, no o czym świadczy, co nie? Więc jakby otwieramy. O Jesus, to się, to się nie dzieje naprawdę, to się nie dzieje naprawdę. Ja nawet nie wiem, jak się to zabrać. Przysięgam do, Wam, że ja nawet nie wiem, co powiedzieć. Ja po prostu nie wierzę. Nadal nie wierzę. O Boże, to jest... To jest po prostu niesamowite. Słuchajcie, zobaczcie, co ja trzymam. Zaraz go sprawdzę, ale powiem Wam, że to jest niesamowite, że całe wakacje pracowałam ile się dało, żeby móc zainwestować w siebie i jakby zainwestować w swoje umiejętności. I wiem o tym, że z tym sprzętem to jest możliwe. Nie będę ukrywać, ciężko mi się kupowało takie rzeczy, bo mi zawsze takie, nawet inwestycje w siebie, ale jednak które kosztują już ponad kilka tysięcy, to się ciężko wydaje. Ale, ale, ale no nie wiem, co powiedzieć, więc moja konkluzja jest taka, bo ja oczywiście teraz to cudeńko będę otwierała. E, naprawdę inwestujcie w siebie, realizujcie się, e, stawiajcie sobie cele, osiągajcie je, bo uważam, że nie ma nic piękniejszego niż działanie, nie ma nic cudowniejszego niż w moment, kiedy mówię, to jest nagroda za, wiecie, ja na to pracowałam całe wakacje, ale pomijając, to jest nagroda za moje dwa i pół roku pracy na social mediach. To jest praca dzień w dzień, jakby bycie content kreatorem to nie jest bycie pięć minut. I, i wiecie, no, ja, to jest nagroda od siebie dla siebie, ale jednak wiem o tym, że ile osób mi w ciągu tego czasu pisało, że ja coś zmieniłam, pomogłam, Po prostu dałam im nową energię, inspirację do tego, żeby coś zmienili. To jest niesamowite. No i mówię, no patrzę na to i nie wiem, nie wiem, co mam teraz zrobić. Powiem tylko tyle, jestem z siebie dumna, jednakże wiem o tym, że nie na tym koniec, nie na tym koniec, to jest dopiero mój początek. Ja się rozkręcam i, i życzę Wam tego samego, takiego właśnie rozwoju w życiu. E, więc za chwilkę to otworzę, ale mm, do czego zmierzam, bo chciałabym tutaj, mimo chaotyczności tego vloga, zakończyć go bardzo tak y, rzeczowo i klarownie. E, no jak widzicie, moje życie teraz jest szalone, jeszcze wiele rzeczy jest nieogarniętych, chociaż ja paradoksalnie jestem z niszy organizacja, stawianie celów, osiąganie. Natomiast już powoli, powoli to wszystko zaczyna się układać, dlatego że dzisiaj mam pierwszą sesję zdjęciową, czyli mój cel, jeśli chodzi o fotomodeling, jest realizowany. Ponadto planuję na pewno już tak w połowie, w sumie już jest po połowie października, nie, jeszcze nie, ale generalnie planuję już w drugiej części października i w listopadzie zająć się mocno contentem. Fajnie, bo dzisiaj też w sumie ogarnęłam sobie sprawę korepetycji, gdyż jak wiecie, ja także w ten sposób pracuję, uczę, yy, uczę właśnie innych tego, co potrafię. No i jeśli chodzi generalnie o życie i o taką przeprowadzkę i o to, jak się czuję po dwóch tygodniach bycia w Warszawie, jeszcze troszkę zagubiona, może nie jeśli chodzi o komunikację, czy nie wiem, ludzi, bo tutaj nie ma problemu, ale bardziej o takie coś, że to jednak, wiecie, nadal jest to takie życie, które Ty sobie już układasz i z jednej strony widzę ogromny progres i w ogóle taki, takie lepsze w ogóle samopoczucie, bo ja już na wszystko sama wpływam i wszystko zależy ode mnie, a jak wiecie, ja bardzo, jednak zawsze gdzieś tam myślałam bardziej dojrzale i po prostu umiałam się zorganizować w życiu, no a z drugiej strony, wiecie, moje ambicje, moje ogromne ambicje i chęć bycia coraz lepszą, doskonalszą i ciągle robienia czegoś, realizowania się tym bardziej w takim mieście, kiedy mam takie możliwości, powodują, że czuję gdzieś tam, że kurczę, czegoś mi brakuje, coś bym zrobiła inaczej, ale tak, nie chcę przedłużać tego vloga. Dajcie znać, co nie sądzicie, ponieważ przechodzę <laughs> na ten sprzęt, to na pewno będę chciała zrobić progres w, we wszystkich wideo, formach, jakie w ogóle tworzę, czyli TikToku, YouTube, Instagramie, dlatego na TikToku jest wielki powrót, na Instagramie chwilowo wstrzymanie. Dajcie znać, co sądzicie, co byście chcieli poprawić w montażu, w edycji, w nagrywaniu, wszystko. Ja czekam na każdą konstruktywną krytykę i dziękuję za oglądanie, bo dzięki Wam tak naprawdę tutaj jestem i dziękuję, że mogę się realizować, bo to jest niesamowite. I mówię, ja lecę chwilowo nacieszyć się tym cudeńkiem, potem na sesję, wieczorkiem jeszcze ogarniam coś na studia i sądzę, że widzimy się niebawem w lepszej jakości i ogólnie po prostu w no troszkę innej na pewno rzeczywistości będę dalej dostarczała, co dostarczam, a nawet więcej, więc zapraszam na moje social media, ola kropka ruszkiewicz na Instagrama, TikToka, a także do subskrypcji kanału i dania lajka w górę, bo pamiętajcie, ja się dopiero rozkręcam i tutaj to będzie się działo i mam nadzieję, że będziecie mogli razem ze mną rozwijać się, bo tu nie chodzi tylko o mnie, tylko także o Was, więc dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.